Cześć! Fajnie, że dziś jesteś ze mną. Chciałabym Ci dziś pokazać przystawkę do lodów Bosch z numerem MUZ5EB2. To jest przystawka do robota z Boscha MUM 5. Jak widać, mamy przystawkę, pokrywkę, mieszadło i szpatułkę. Lodów można tutaj maksymalnie 550 gram robić. Jak widać, tu jest ten robot. Do tego robota właśnie będziemy przykręcać tą przystawkę. Tu jest mieszadło, które właśnie będziemy wkładać w ten sposób. Bierzemy przystawkę, którą chłodzimy najpierw 18 godzin w zamrażarce i wkładamy ją właśnie w robota w odpowiedni sposób, tak żeby zrobił klik. Wcześniej przygotowałam sok z owoców cytrusowych. Włączamy na jedynkę, zaczyna się mieszać i dopiero teraz wlewamy naszą miksturę, którą wcześniej przyrządziliśmy. Ja tu, jak wspomniałam, mam sok z owoców cytrusowych. Może to być również śmietanka, mleko. To już od nas zależy, jakie lody chcemy robić. Czas mieszania w zależności od przepisu od 20 do nawet 50 minut. Także jak widzisz, cały czas to się będzie kręcić, ten pojemnik po prostu schładza i powstają te lody. Moje lody po 30 minutach wyglądają w ten oto sposób. Jak widać, jest to zmrożone, ale żeby to było jakoś tak super mroźne, to raczej nie. Tutaj jeszcze pokazuję Ci, że robiłam lody o smaku Oreo, śmietanka plus mleko skondensowane. Ładnie napieniło, jednak tak jak widać, te lody nie są mocno zamrożone, więc na pewno jak zrobisz masę, musisz dać jeszcze do zamrażarki. Podsumowując, przystawka do lodów Boscha, która jest montowana do robota Boscha MUM 5, kosztuje od 200 chyba 20 zł wzwyż. Czy jest warta? No nie wiem. I tak te lody później trzeba włożyć do zamrażarki, żeby rzeczywiście były jak zamrożone, a nie takie lekko przymrożone.
Miałam wcześniej z Lidla taką maszynkę do lodów, zupełnie to samo było. Także no wiadomo, jak nie chcesz mieć dwóch urządzeń, no to lepiej wziąć sobie taką przystawkę. Ale myślę, że można to zrobić mikserem normalnie, tą masę przygotować, tudzież sok z wyciskarki, włożyć do zamrażarki, będzie to samo. A tak to ta przystawka też jeszcze sporo miejsca w zamrażarce zajmuje. Także Twój wybór. Jak dla mnie, ja dostałam to za darmo w związku z kupnem robota i sama bym nie kupiła. Ale masa, no trzeba przyznać, że wychodzi fajnie napieniona. Dziękuję Ci, że byłeś ze mną i mam nadzieję, że zajrzysz po więcej. To pa pa! Do zaś!